Witam, tutaj sklep z oświetleniem ledco kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję zestaw lamp L E D na podwójnym statywie. Zestaw składa się ze statywu oraz dwóch lamp LEDowych. Możemy sobie, sobie zamontować, prawda, lampy, mamy różne zestawy, począwszy od dwudziestu watów, trzydzieści watów, pięćdziesiąt watów oraz sto watów każda z lamp. Możemy tutaj, prawda, sobie takie tutaj zażyczyć. Sam statyw jest aluminiowy, tak samo jak i lampy, czyli cały zestaw jest bardzo lekki i poręczny w przenoszeniu. Statyw jest bardzo fajny do, do rozkładania, robi się to bardzo szybko, miło i przyjemnie. W zasadzie kilku pokręteł rozkładamy sobie, prawda, statyw. Działa to tak, że wykręc-, przekręcamy dane przęsło, wykręcamy dane przęsło, po czym je zaciskamy i to już trzyma, samo, sam statyw się nam nigdy nie złoży, nie rozłoży, jest bardzo porządnie wykonany, naprawdę daje radę. Każdy naświetlacz wyposażony jest w oddzielny kabel trzymetrowy zakończony wtyczką I P czterdzieści cztery do kontaktu, dzięki czemu możemy je podłączyć i skierować niezależnie. Możemy włączyć jeden lub dwa w tym samym momencie. Możemy je ustawić w dowolnym, prawda, kierunku świecenia, oświecić sobie odpowiednio dane miejsce pracy. Bardzo fajny sprzęt, naprawdę polecam.